Siemka, powiedzcie mi proszę, jakie to uczucie grać w filmie?
Niesamowite i jakby takie kompletnie, bym powiedział, abstrakcyjne, myślę, dla nas, bo nigdy nie braliśmy pod uwagę tego pewnie, znaczy ja nie brałem przynajmniej, nie wiem jak ty, że skończymy na dużym ekranie. Ja w zasadzie to jestem świeżo upieczonym ekipowiczem, więc w zasadzie to z półtora roku temu nie wiedziałem w ogóle, że jeszcze będę tworzył treści do internetu, także jest to zaskakujące i no kurczę, no, myślę, że takie... To jest tak, jakby ktoś do ciebie na przykład przyszedł dzisiaj i powiedział, że o dawaj, na przykład na największym stadionie na świecie będziesz grał teraz koncert i to jest takie wydarzenie, którego nigdy na przykład nie brałeś pod uwagę, że w ogóle się może wydarzyć, ale w sumie jak się już dzieje, to wręcz można to nazwać spełnieniem marzeń.
Jak u ciebie to wyglądało?
Dobrze powiedział. <laughs> Ogólnie wiesz co? Też, jakie było pytanie? <laughs>
Jakie to uczucie grać w filmie na dużym ekranie?
Powiem ci tak, tak szczerze, nie widziałem się jeszcze w tym kinie, więc nie wiem, jak będzie na przykład odbiór tego, jak się będę czuł przed tym, ale na samym planie, sama jakby aktorstwo, tak trochę w cudzysłowie, no bo nie jesteśmy aktorami, kurczę, piękna sprawa. Coś innego niż myślałbyś, że będziesz robił na co dzień w życiu, idąc do programu Friza, gdzie tam chodzi o YouTube, no nie? Jakby co jest całkiem coś innego, po prostu całkiem coś innego, ale bardzo fajne doświadczenie. Jeżeli była kiedyś okazja, to jeszcze z chęcią bym gdzieś mógł wystąpić.
Od Friza po wielki ekran. A powiedzcie mi, jak to jest wcielić się jednak w postać, bo nie macie doświadczenia jakby aktorskiego. To jest łatwe, trudne, było to dla was jakieś wyzwanie?
Wiesz co, myślę, że to też jest takie dosyć innowacyjne, bo mamy tutaj trochę taki zabieg, który się dzieje w amerykańskim kinie, że my nie jesteśmy po szkole filmowej, a mimo wszystko gramy dosyć istotne postaci, które w zasadzie mają dosyć dużo screen time'u. No to wydaje mi się, że to jest trochę tak, że to takie przełożenie tego, że my występujemy na co dzień przed kamerą i czasami się zdarza, że na przykład nawet nagrywasz jakiś odcinek w stylu zostałem kimś tam na 24 godziny, buduje to jakieś takie przełożenie i wyobrażenie. Nie porównywałbym tego mimo wszystko, no bo jednak tu jest to absolutnie zupełnie inna bajka, jest to na zupełnie innym poziomie profesjonalizmu, choćby ze strony ekipy produkcyjnej i tak dalej, ale kurczę, no myślę, że jakoś się w miarę swobodnie w to wdrożyliśmy i jakoś tak z łatwością to przyszło, wbrew pozorom.
Dalej nie pamiętam pytania, tyle gadasz. <laughs>
Ale bez kitu, dokładnie, watch time będzie się zgadzał.
Nabijam minuty. Tak.
Wiesz co, pytałem, jak to jest wcielić się jednak w postać, grać, jakby odtwarzać daną rolę.
O, właśnie, oj, co chciałem powiedzieć, że my mamy postacie, gdzie gramy trochę siebie. Przynajmniej jesteśmy tak podobierani, że... No nie wszyscy może oczywiście. Tak, ale właśnie nasza dwójka akurat gra podobne postacie, którymi jesteśmy na żywo. Sobą jesteśmy po prostu, więc to też jest troszeczkę łatwiejsze i po prostu przyjemne. Idziemy, mamy coś powiedzieć konkretnego, ale być w tym trochę sobą, trochę postacią, więc to było dużo prostsze niż jakbyśmy mieli dosyć rolę, którą, nie wiem, zagrać może, nie wiem, tak całkiem kogoś innego, prawda?
Tak, no bo to jakby no gramy mimo wszystko w zasadzie trochę siebie sprzed kilku lat, no bo maturzystów, którzy, no to jest jakaś tam grupa społeczna, której byliśmy częścią przez jakiś tam okres w naszym życiu, więc myślę, że łatwo było się do tego znowu jakoś tam zaklimatyzować w tym i przysposobić.
To jak wspominacie te czasy licealno-maturalne? W sumie nie wiem, kiedy to było, pewnie parę lat temu obstawiam.
Mamy ten sam czas w sumie, no nie?
Tak, tak.
Jesteśmy jeden rocznik.
Tak, 0-0.
Czyli który?
0-0 rocznik, tak. I Tak, i słuchaj, kurczę, ja uwielbiałem szkołę, ja lubię chodzić do szkoły i zawsze miałem tak jakoś, że nie szedłem, bo lekcje i tak dalej, zajęcia, tylko po prostu ludzie dookoła, to co się dzieje pomiędzy tymi lekcjami, wiadomo, trzeba czasem swoje odbębnić i tak dalej, no ale to jest normalne, jak przy każdym obowiązku. Ja strasznie dobrze wspominam, dużo się działo, fajnych rzeczy i cieszę się, że możemy zrobić taki film na ten temat właśnie.
No tak, no w sensie no to są takie czasy, gdzie mimo wszystko lwią część prywatnie się spędza w szkole, jest to, jak to przecież wszyscy mówią, drugi dom, więc no takich wydarzeń od jakichś tam pierwszych zawodów miłosnych, różnych tego typu rzeczy, to się dzieje tam multum.
Wow.
Ale no ja też miałem takie podobne podejście, że w zasadzie się tam raczej chodziło dla wrażeń i się trochę też, ja na przykład w swojej karierze się ślizgałem bardzo z klasy do klasy.
Znane.
Tak, ale szkołę wspominam miło. Myślę, że miło, nawet jak były tam, wiadomo, jakieś sytuacje, gdzie się ktoś z kimś pokłócił i była tylko jakaś afera czy coś, to wszystko budowało to w jakimś sensie nasz charakter i no.
Tak, no szkoła kształtuje, to fajnie powiedziałeś.
Tak.
A jakieś przypały ze szkoły, taki największy przypał, jaki wam się zdarzył podczas całej edukacji? No bo to jednak przez te 12, koło 12 lat coś się zdarza, a pewnie <laughs> jest o czym mówić.
No, trochę tak, ale nie wiem, czy można. <laughs>
Coś można lekko zajawić.
Nie, wiesz co, ja na przykład miałem tak, w sumie to chyba mogę powiedzieć, bo jak chodziłem do, ale to w podstawówce jeszcze było, albo w gimnazjum, były dzienniki papierowe, no i tam nauczyciel sobie gdzieś poszedł przypadkowo, to się wzięło ten dziennik i dopisało trochę rzeczy, których nie powinno się dopisać. Teraz już tak raczej nie można robić, bo nie ma chyba papierowych, tak mi się wydaje w ogóle.
No tak, musi być przełożenie na dziennik elektroniczny.
Tak, więc dlatego to mówię, bo teraz już tak raczej nikt by nie zrobił.
Niezły hardcore ogólnie wpisać jednak ocenę sobie do dziennika, czy tam pochwałę.
Sobie to ten, ale całej klasie po kilka to lipa w ogóle.
Odważnie.
No to trochę była lipa ogólnie.
Przypał. A tak abstrahując w ogóle od tematu filmu, jakby czego na co dzień słuchacie muzycznie?
Wajmy.
O, ja ogólnie też rap, no Wajma to tak też między innymi, ale taki polski rap to mój ulubiony gatunek.
Na przykład. Tak, no. No bo to jest przez to myślę, że też my się, jak zabieramy za muzykę influencerską stricte, to jest nam bliskie, żeby mimo wszystko raczej, przez to, że nie mamy, tak samo jak nie jesteśmy profesjonalnymi aktorami, tak samo nie jesteśmy profesjonalnymi muzykami.
Ty, to kim jesteśmy profesjonalnie?
Profesjonalnie jesteśmy klaunami.
Klaunami nie, ja studiuję jeszcze, to tak nie ten. Ale co, kurna?
Okej, no to z klaunami z wykształceniem wyższym. Ale chciałem powiedzieć, że właśnie muzycznie nawet twórczości influencerskie często są takie, że właśnie jak nie masz na przykład możliwości, żeby nauczyć się śpiewania jakiegoś absolutnie wspaniałego, no to jakoś to zahacza o takie sfery rapowe, więc się sprawdza naturalnie. Mimo to wszystko jakoś tak w naszym kraju
Nie umiesz śpiewać, robisz rap.
Tak, coś w tym stylu. Tak jest, myślę, że najprościej trochę. No a poza tym też u nas, myślę, na przestrzeni ostatnich lat, po tym jak się pojawili tacy twórcy jak to na przykład Mata, Taco Hemingway czy Quebo, sprawił, że też lwia część nowych jakichś tam grup odbiorców się pojawiła i się, mam wrażenie, że muzyka rapu zrobiła w Polsce taka bardzo
Popularna,
Mainstreamowa, no to
popowa,
mainstreamowa bardzo.
dobrze brzmi.
taka tak, no.
Też tak uważam. A jakiś festiwal odhaczyliście w tym roku, albo nie wiem,
O, ja mam właśnie tu opaczeczkę.
SSBM?
<laughs> Tak, dzisiaj wieczorem się wybieram, zaraz jak stąd pójdziemy, ogarniam się i lecę, bo to jakby mój gatunek muzyczny kocham i cieszę się, że mamy możliwość w ogóle skoczyć, że w Warszawie teraz gadamy.
Ja tylko ekipa festiwal. <laughs>
Męczące jest jakby życie w takim, powiedzmy, cały czas biegu i tej influencerce, że jednak dużo tej swojej prywatności oddajecie w social mediach i też cały czas jesteście przed tymi kamerami, że czasem macie coś takiego pod koniec dnia, że ile można, trzeba było, nie wiem, wyjechać na tydzień w Bieszczady i mieć to wszystko gdzieś.
A skąd? Ja totalnie nie, ja to uwielbiam. To jest taki zastrzyk dopaminy, energii, tak, życie, jakby widzowie dają taką, wiesz, uśmiech, energię, znają cię, gdzieś tam oglądają, podchodzą do ciebie na żywo, to tak aż człowiek jest wdzięczny za to wszystko i no i nawet się wzrusza czasem, a właśnie to nawet nie odejmuje energii, a dodaje. Przynajmniej tak u mnie to wygląda. Wiadomo, czasem trzeba odpocząć, to nie da się tak na bateryjce cały czas, no ale rzadko to się dzieje, bo to jest po prostu fajne. Takie miłe uczucie, jak ktoś to docenia.
No klasycznie jak u każdego, nie? W sensie
Tak.
Jak ludzie doceniają, to jednak
jak w każdej branży.
Tak, no tak.
jest zajawa i człowiek się cieszy i uśmiecha, a nie przychodzi
Tak.
Tak, tak. No a taki dzień jak wstajesz i masz ochotę zostać w łóżku i nie wstawać, to się każdemu zdarza.
smutny do domu.
Jak tym bardziej, że my mamy trochę bardziej, myślę, pracę nastawioną raczej na obciążenie głowy i tego, żeby rozkminiać, co zrobić, tak, żeby jakkolwiek tak, no myślę, że częściej by się to zdarzało, gdybyśmy na przykład robili po prostu coś fizycznego stricte.
Mhm.
Ja na przykład miałem takie porównanie, bo zanim się dołączyłem do ekipy, to przez 5 lat pracowałem w gastronomii i uważam, że oba te zawody są ciężkie, gastro absolutnie bardziej, ale to jest zupełnie inny typ zmęczenia. To jest jednak takie zmęczenie ciała, gdzie masz ochotę się położyć, posiedzieć w wannie, albo z drugiej strony zmęczenie takie, że masz ochotę po prostu oglądać serial i się odmurzyć.
Tak. Ja na przykład też wczoraj w sumie miałem sytuację, bo też jest event Maybelline i poszedłem na niego i jak już wychodziłem, to od jakby miejsca, gdzie byłem, do wyjścia, przejście zajęło mi 2 godziny, a to było z 50 metrów, coś takiego. Ale po prostu, wiesz, tyle ludzi podchodziło, a wiesz, każdemu chcesz dać tę cząstkę siebie, chociaż tak delikatnie, ale i tak uważam, że to nie męczy, tylko właśnie w drugą stronę daje energii, jest takiej, no chyba spełnienie marzeń, tak mówiąc wprost.
No to jest super, że oddajecie tą wdzięczność jakby publice, która tak naprawdę no jakby ogląda was na co dzień i dajecie im fan, no to fajnie też oddać coś w zamian, nie jak niektórzy artyści, wiadomo jak to jest, przychodzą, jak robią swoje, koniec eventu i ani z artyst...
Wiesz co, to każdy ma swoje jakby gdzieś tam punkt widzenia na to, prawda? To jak nie zależy dosłownie od człowieka, więc no za innych nie odpowiem, ale za siebie.
No też pewnie od sytuacji, nie? No bo to też my, mam wrażenie, że mamy takie dosyć bezstresowe to wszystko ze względu na to, że pracujemy w firmie, w której dużo się dzieje wokół nas i dużo mamy osób, z którymi pracujemy, pomagają nam w tym, żeby prowadzić te social media i tak dalej i tworzyć ten content do internetu. No a strzelam, że w perspektywie jakiejś osoby, która ma przed sobą jakąś tam dźwiganie swojej własnej kariery, no to pewnie się też zdarzają jakieś sytuacje typu prywatne jakieś rzeczy, które wpływają na to, że on na przykład po takim festiwalu do fanów nie wyjdzie, bo się czuje na przykład tragicznie, psychicznie.
No to prawda, w sumie racja.
Zależy od sytuacji, nie? Od człowieka i tak dalej.
No Smolasty miał teraz akcję, że powiedział, że właśnie wymęczony jest koncertami i ma to
Tak.
Tak, tak.
gdzieś.
Że został oszukany chyba tam, tak, że zabukował mu za dużo koncertów, że jeździ po całej Polsce i jestem zmęczony.
Od menadżera, no.
I też widziałem tego typu odbiór właśnie komentarzy, że ludzie mu jakby zarzucają, że o, jakbyś pracował w pracy fizycznej, to byś dopiero poczuł, co to jest zmęczenie. No i wiadomo, że można tak powiedzieć, ale strzelam, że jakbyś tak wziął, postawił się jakoś tam, postarał w jego butach, że może faktycznie chłop faktycznie w ciągu dnia spędza cały czas w aucie i jakoś to jest dla niego wyniszczające i odczłowieczające.
W jego butach, nie? No a też zawsze chcę dać na pewno 100% siebie. A mi się podoba wsparcie od artystów, jakie dostaję, bo ludzie, artyści jakby też wiedzą, jaki to jest trud, a jak ktoś patrzący z boku nie zawsze może znać to, prawda?
Tak, tak.
Tak.
Idealnym przykładem jest Skolim, co nie, który chłop gra chyba 3-4 dziennie koncerty, on jest po prostu jakimś magikiem i podziwiam chłopa. A co w ogóle słuchacie Skolima, czy jakby jak podchodzicie do jego twórczości? Bo ja się dowiedziałem dzisiaj, że w ogóle chłop rap robił wcześniej.
No to ja nie wiedziałem, teraz się dowiedziałem.
Ja muszę obczaić, bo jestem aż ciekawy.
To ciekawe jakby jak to wygląda, ja tylko z TikToka znam, wiesz, raczej. Nie słucham stricte sam, no ale robi te hity TikTokowe, które teraz się mocno wybijają, więc zna to człowiek, prawda?
No tak, no bo myślę, że Skolim, jakby czy tam go ktoś lubi, czy nie, no to nawet jak się go nie lubi, to został takim trochę rozrywkowym, powiedzmy, kojarzonym nawet z takimi TikTokami memistycznymi, stricte memowymi, właśnie takim typowym podkładem, ta jego słynna temperatura. No bo czasami te teksty jego są tak proste, że aż absurdalne, typu wejdę, wyjdę. Ale ja na przykład pracowałem długo z ludźmi, którzy realizują Skolima. To jest właśnie ekipa Crackhouse i są jego producentami i bardzo lubię chłopaków, więc to z tej strony mam bardziej jakieś tam zazębienie.